Siemanko, dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak jeść w chorobie Hashimoto. Zapraszam na materiał. No i zacznijmy sobie od ilości kalorii w diecie. Trzeba zaznaczyć, że to jest temat bardzo indywidualny i zależny od tego, co dana osoba chce ze sobą zrobić. Jeżeli chcesz utrzymać swoją masę ciała, to naturalnie powinno się spożywać tyle, ile wynosi nasze zero kaloryczne. Ile to będzie? Czy to będzie 2000 kilokalorii, czy 3? Wszystko zależy od tego, jak wygląda Twoje życie, jak wygląda Twoja praca, jaką masz aktywność na co dzień, czy trenujesz, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Niemniej jednak odsyłam do jakiegokolwiek kalkulatora internetowego i polecam wyliczyć tam swoje zapotrzebowanie kaloryczne. To będzie przybliżone zapotrzebowanie kaloryczne, które będzie prawdopodobnie gdzieś oscylowało w okolicy Twojego prawdziwego zera kalorycznego. Innego wyjścia nie mamy. Tutaj musimy bazować na obserwacjach naszego ciała, na obserwacjach wagi ciała, na obserwacjach pomiarów czy zdjęć poglądowych. Jeżeli ktoś chce schudnąć, naturalnie musi być w deficycie kalorycznym. Tutaj Hashimoto nie sprawia, że tak powiem, jakichkolwiek problemów, jeżeli chodzi o odchudzanie. Dalej chudniemy w deficycie, nie omijamy zasad fizjologii ludzkiego ciała. Jeżeli chcemy przybrać masy mięśniowej, przybrać na masie ciała, to naturalnie musimy być w nadwyżce kalorycznej. I tutaj ponownie Hashimoto nie ma wpływu na to, co się dzieje z tą nadwyżką kaloryczną, także budowanie masy mięśniowej w momencie, gdy ktoś ma Hashimoto, jest dalej czymś możliwym. Drugim istotnym czynnikiem jest ilość białka w diecie. Tutaj nawet u osób, które nie są aktywne fizycznie, czy które nie trenują siłowo, zalecałbym minimum 1,2 g białka na każdy kilogram masy ciała, z uwagi na to, że ten makroskładnik jest po prostu bardzo sycący, dzięki czemu to bilansowanie naszej diety, to zarządzanie sytością w naszej diecie będzie o wiele, o wiele prostsze. Także taki 1-2 grama na kilogram masy ciała to jest taki według mnie absolutne minimum. Jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej czy redukcję, tutaj zalecałbym minimum te 2 gramy na każdy kilogram masy ciała lub jeżeli ktoś nie przepada aż tak mocno za produktami białkowymi, to te 1,6 grama na każdy kilogram masy ciała. To dalej będzie ilość, która będzie po prostu zapewniała to, że ilość naszej masy mięśniowej nie będzie spadała w okresie redukcyjnym, jak i będzie możliwe budowanie masy mięśniowej w okresie nadwyżki kalorycznej. To, co powinniśmy lub to, co warto byłoby zawrzeć w swojej diecie, no to produkty pełnoziarniste, strączki, warzywa, owoce i tłuste ryby, lub jeżeli takich tłustych ryb nie jemy, to po prostu suplementacja kwasami omega-3. To wszystko po prostu pozwoli nam na prawidłowe zbilansowanie naszej diety, na to, żeby nie było w niej niedoborów, czego po prostu bardzo łatwo się nabawić w momencie, gdy nie jemy warzyw i owoców, gdy nie spożywamy właśnie produktów pełnoziarnistych czy strączków, bo strączki po prostu ułatwiają nam dostarczenie odpowiednich ilości chociażby wapnia, żelaza, magnezu, selenu, jodu, potasu itd., itd. Tutaj naprawdę warto nad tym przysiąść i warto spożywać minimum 450 gram warzyw i owoców dziennie. Dzięki temu to zbilansowanie diety będzie znacznie, znacznie prostsze. Dostarczenie odpowiedniej ilości błonnika też wtedy będzie czymś po prostu banalnym. No i oczywiście w okresie jesienno-zimowym warto byłoby rozważyć suplementację witaminą D. Z uwagi na to, że tego słońce aktualnie nie dociera zbyt wiele, więc tak czy siak będą niedobory, dlatego taka suplementacja witaminą D będzie czymś, co warto byłoby po prostu robić. I to jeżeli chodzi o ilości, to od 800 do 2000 jednostek międzynarodowych, chociaż z praktyki powiem, że częściej sprawdza się dawka 4000 jednostek międzynarodowych, tym bardziej jeżeli mówimy o osobach, które gdzieś ważą więcej niż te 80 kg. I tutaj mogę powiedzieć to chociażby na własnym przykładzie, chociaż mimo wszystko lepiej najpierw zbadać poziom tej witaminy D, zobaczyć jak on wygląda, zobaczyć jak on wygląda w momencie, gdy suplementujemy to około 800-200 jednostek międzynarodowych i wtedy ewentualnie wraz z lekarzem decydować, czy jest to dawka odpowiednia, czy warto byłoby ją zwiększyć do tych 4000. To, co warto byłoby ograniczyć lub ograniczyć do minimum, to oczywiście fast foody, które mogą w prosty sposób dostarczyć nam dużych ilości kilokalorii i sprawić, że będziemy w nadwyżce kalorycznej i że przytyjemy tłuszczyk. Poza tym fast foody są bogatym źródłem kwasów nasyconych, które negatywnie wpływają na stan naszego zdrowia, stan chociażby serca, stan całego układu sercowo-naczyniowego, więc tutaj warto byłoby ograniczyć tego typu wypady do minimum. Oczywiście nie mówię, że jest to coś zakazanego, jeżeli ktoś pójdzie raz na jakiś czas, to nic złego się nie dzieje, natomiast warto byłoby to, tak jak mówię, ograniczyć i nie jeść chociażby codziennie, bo to mogłoby skończyć się źle, tym bardziej jeżeli ktoś przez to przekracza swoje zapotrzebowanie kaloryczne i niepotrzebnie obrasta w tłuszczyk. No i na koniec taka praktyczna rada, nie popijamy leków na tarczycę kawą. Z uwagi na to, że po prostu przez to wchłanianie tych leków jest znacznie, znacznie gorsze. Omijamy to, nie robimy tego. Kawkę możemy sobie wypić później w ciągu dnia. Jeżeli ktoś był przyzwyczajony do tego, że popijał niestety, no to radzę po prostu się odzwyczaić, bo wyjdzie Wam to na zdrowie. Także nie róbcie tego, omijajcie kawę, leki popijamy wodą, to będzie jak najbardziej odpowiednie podejście. To byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Pamiętaj o zostawieniu lajka, zostawieniu subskrypcji, o kliknięciu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć.